Co jest, Mortalcio?
Tylko wiesz, to jest pomyłka. Ona na początku tutaj stała. To jest 28. To jest.
Dzięki, Denis.
Proszę.
Adam!
Miejmy nadzieję, że dzisiejszy mecz będzie zwycięski.
I kulisy z tego spotkania wyjdą jak najlepiej.
No co, warunki nie sprzyjają. Bądźmy pozytywnej myśli. Że 3 punkty będą.
No, już mówiłem 2-0.
Ale pogoda nie bardzo, co?
Pogoda nie sprzyja, ale myślę, że
Ale to dobry znak? Że...
Wiesz, ja myślę, że jesteśmy w stanie mimo złej pogody wygrać 2-0 minimum.
Kirun, którą brać stronę? Jak nie wieje, to może...
Dzisiaj trochę inaczej, panowie. Jeden z ważniejszych momentów w ich życiu. Pokażmy, że jesteśmy z nimi i chcemy coś dla nich zrobić. Kolejna informacja, jedna z osób, dzięki której tu jesteśmy, większość z nas, przesyła informację, że bardzo by jej zależało, żebyśmy dzisiaj panowie pokazali, że to, co się wydarzyło w Stargardzie, to był przypadek. Trochę inaczej, głowy do góry, 100% dzisiejszego swojego maksa oddajemy. Ławka gotowa.
Zrobić sobie podczas minuty ciszy o wszystkich, o których powiedziałem, a o których wiecie, że mówię, pomyśleć o nich, o swoich rodzinach. Wychodzimy, panowie, tu jest nasz dom i 3 punkty dzisiaj zostają w Suwałkach.
Dobra, dawać panowie, po zwycięstwo, wygrywamy dzisiaj. Kto wygrywa? Dawaj, dawaj!
Daj, dam ci. Dobrego meczu. Go, daj. Daj sobie. Bez spodnie, bo zimno. Dał ci. Czekaj, dobrego meczu.
Trzymamy.
I wysoko na nich, oni się kurwa.
Swoje, nie?
No tak samo chyba, nie?
Trochę odskakujesz, jak Adam zbiega, co spada, ładujesz. Tak, dalej ci napastników, po prostu było na wyżej. Gdzie jest wełna?
Jak wejdzie wełna, to wracamy do swojego miejsca. Czyli ty na słupek, wełna w strefie, a Babi wejdzie na słupek. Tak samo potem już mur. Ty bierzesz, stajesz w murze, jak wełna wejdzie.
Gdyby przy linii, bo gramy tak jak jest koło, no to na przecięcie, żeby kurwa ich
2, 3, 4, 5, 6.
Dawać panowie, jeszcze jest 45 minut, dawaj od początku, kurwa, idziemy wysoko. Nie mamy nic do stracenia, dawaj.
Na początku chciałbym pogratulować drużynie gości. Drugi raz w tym sezonie z nami wygrywają 1-0. Powiedzieliśmy sobie kilka takich mocniejszych słów w szatni, ale bardziej dotyczą one tego, jak my mecze rozpoczynamy, bo za to, jak my te mecze kończymy i jak walczymy o tą bramkę wyrównującą i później zwycięską, to naprawdę ja mogę tylko chłopaków gdzieś tam wspierać i powiedzieć im, że tak chcemy, żeby to wyglądało. Na pewno pokazaliśmy dzisiaj charakter w tej drugiej połowie, trudno tego odmówić. Myślę, że też to widać po ilości fauli i żółtych kartek. Aczkolwiek nie to jest naszym celem. My chcemy po prostu odebrać piłkę i zdobyć bramkę. Dobrze, że gramy w środę ze Skrą. Mam nadzieję, że ten mecz będzie takim samym bodźcem jak mecz w Stargardzie i że teraz zacznie się ta seria na plus, w której będziemy się cieszyć. My też jesteśmy drużyną, która na wyjeździe radzi sobie świetnie, więc cieszę się, że jedziemy do Częstochowy i mam nadzieję, że tam stamtąd przywieziemy 3 punkty.